Bywa, że w natłoku codziennych obowiązków tracimy kontakt ze sobą. Czujemy, że coś jest nie tak, ale trudno nam określić, co dokładnie. Jakby cichy głos wewnątrz nas próbował coś powiedzieć, ale zagłuszają go inne, bardziej donośne dźwięki. Ten głos jest ważny. Może mówić o Twoich autentycznych potrzebach i pragnieniach. Zasługuje, by być usłyszany. W terapii indywidualnej tworzymy przestrzeń, gdzie ten cichy głos może wreszcie wybrzmieć. Gdzie każda Twoja emocja spotyka się z pełnym zrozumienia przyjęciem. Tutaj nie ma tematów zbyt trudnych czy wstydliwych. Jest ciepło, akceptacja i całkowita poufność. Jest czas tylko dla Ciebie. Osoby korzystające z psychoterapii często mówią, że po sesjach czują się lżejsze, jakby ktoś zdjął z ich ramion niewidzialny ciężar, którego nawet nie były w pełni świadome. Zrób pierwszy krok i umów się na wizytę.